Robimy notatki i dzisiaj rozmawiamy o kanale. Zamówić się Wracamy do domu, już dziewczynki śpią. Ule i Roman pojechali. <laughs> Ja tutaj coś piekli <laughs> ewidentnie. Dzień dobry, kochani, witam w kolejnym dniu. W dniu, gdzie was biorę ze sobą po prostu na taki daily vlog. Jak widać, mamy trochę nieogarnięte mieszkanie, dom, przez to, że wy teraz z Johnem rano spędziliśmy kilka godzin, bo wyjeżdżamy niedługo na takie opóźnione ferie. No i jak mówię, po prostu jak zaczęliśmy, kilka rzeczy musieliśmy buknąć i tak dalej. No i przez to nie ogarnęliśmy jeszcze dom. Ja zaraz mam spotkanie. Jadę do Karoliny i do Darka, a do biura, bo mam z nimi spotkanie. No i co? Chciałam po prostu, myślę, że będzie ciekawy dzień, to chciałam was zabrać ze sobą. Słuchajcie, właśnie kurier zapukał i moje perfumy przyszły Made in Lab. Nie wiem, <clears throat> nie wiem czy znacie. Um, Made in Lab, ale popatrzcie, mam tutaj cztery różne perfumy dla siebie, sto mililitrów, dwa dla Johna, um, żeby nie było, że tylko dla siebie zamawiam. I tutaj mamy różne zapachy. Chciałam wam pokazać na stronie, jak wybrałam. I to są y, takie perfumy dla mnie na, mm, na lato, wiosnę, bo ja lubię zmieniać właśnie, ja mam takie perfumy zimowe i perfumy y, takie, wiecie, nie zimowe, <laughs> letnie. Um, I wybrałam. Myślałam, że ten, a to jest takie piękne ciasteczko. Super to wygląda, dziękuję. Jeśli chodzi o te perfumy, to co mi się bardzo podoba, to opakowania są bardzo takie, takie z-, no, te perfumy są zainspirowane przez te bardzo najpopularniejsze perfumy. Um, i właśnie na tej podstawie wybrałam te zapachy. No i oczywiście są, no i, i są niższe budżety, jeśli chodzi o y, te perfumy, to można sobie właśnie różne zapachy wybrać za o wiele taką bardziej korzystną cenę. A, no i chciałam dzisiaj wytestować i właśnie tutaj się patrz, patrzę na wszystko, co a sobie zamówiłam, już wam pokazuję. Tutaj pokażę wam, jak e, ściągam, nie ściągam, tylko robię upload filmu, bo tutaj jest film, który bym chciała wam pokazać. Robię upload. No a w tym czasie E, jeden tutaj jest strona, e, ten Made in Lab, tak to wygląda. Um, ja popatrzyłam się na bestsellery, które i zobaczyłam, jakie najbardziej się sprzedają, um, ale bardzo mnie zaintrygowało uh, ten Armani Code Pour Femme, um, bo wiem, że y, bardzo w sklepach mi ten zapach się spodobał. A nie, to ta butelka, przepraszam. To jest numer sześćdziesiąt jeden. No, y, dlatego ten wybrałam. Um, I to jest taki kwiatowy zapach. A też zero osiem, który Wam właśnie pokazałam. Um, to też taki, też tutaj jest um, opis tego, tych perfum, że na przykład y, jakie są nuty, że tutaj jest nuty pomarańcze, że baza jest drzewo bursztynowe i tak dalej. No i to mi się spodobało, że właśnie jest taki ciekawy opis. A też y, dla Johna, żeby Wam pokazać i nie wydłużać <laughs> za bardzo. Um, mam, inspiracja było uh, Paco Rabanne One Million um, i myślę, że mu się to spodoba. I też drugi, który dla niego wybrałam, to jest ten Armani Acqua di Gio, bo akurat mu się kończy, to stwierdziłam, że będzie miał nową. O, to jest ten, który bym chciała wypróbować dzisiaj. To jest ten Carolina Herrera Good Girl, um, numer siedemnaście. I tutaj jest um, no, migdał, kawa, cytryna, e, tak mi bardzo, nie wiem, wanilia, pralina, cynamon. E, myślę, że mam ochotę na ten zapach dzisiaj. Mm, I chyba stwierdziłam, że ten numer dziesięć jest ten Opium, Black, Black Opium. E, mam mieć e, jakby zainspirowany przez te perfumy.
Teraz jest też promocja trzy plus dwa na zapachy o pojemności sto mililitrów. Um, I po prostu jak to działa, to wystarczy dodać do koszyka cztery dowolne perfumy, a, które mają sto mililitrów, a w koszyku cena czwartego zapachu zmieni się na jeden grosz. A promocja dotyczy jedynie perfum o pojemności sto mililitrów. No i to jest e, naprawdę super rzecz. Też jest super konkurs, wpadnijcie na ich Instagram, wszystko podlinkuję poniżej, a żebyście wiedzieli, e, co i jak, ale można nawet wygrać um, taki weekend w spa w Wiśle, to jest super rzecz.
Teraz o, oglądam takie TikToki, gdzie mm, let's get dressed, jak e, różne kobiety się ubierają i tak dalej. I one zawsze na sam koniec e, spryskają sobie perfumy. Ale jak mówię, ja lubię mieć różne perfumy na różne okazje. Um, Tutaj podzielę się trochę z rodzicami, żeby też mieli, e, no żeby takie jakie podziękowanie. Ja uwielbiam też dzielić się <laughs> takimi produktami, bo to jest zawsze coś takiego fajnego, miłego. Robimy notatki i dzisiaj rozmawiamy o kanale w takim super fancy spot meeting room. Pokój do spotkań. Rozmawialiśmy o moim angielskim <laughs> przez, przed chwilę i dlatego. Ale piękne zdjęcie wybraliście, jeśli chodzi o...
Cała rodzina.
No, bardzo ładne. No, słuchajcie, niespodzianka. Wróciłam do domu. E, trochę popracowałam w ogóle. Bardzo fajne spotkanie miałam mm, z agencją, którą współpracuję, która dała tam poradniki, jeśli chodzi o y, filmy, o współpracę i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj um, mocno będę działać, żeby po prostu ulepszyć ten kanał dla was a, i też, żeby, mm, że, no, żeby to wszystko miało większe takie ręce i nogi. Czasami warto, żeby ktoś z zewnątrz popatrzył na to, co robisz, żeby, wiecie, zobaczyć. No i niespodzianka była tak, że John zaplanował randkę. Nałożyliśmy, John też nałożył swój klon, wybrał sobie nowy. A chcemy przetestować, no i przetestowamy, przetestujemy. Damy wam znać wieczorem, ale najpierw idziemy. Ja idę, e, proszę, idziemy coś zjeść, a idziemy też do kantora, a idziemy do kina. No, rodzice będą pilnować a dziewczynki, a my idziemy do kina we dwójkę, tak fajna randka. Tutaj jesteśmy już na jedzonku. <laughs> Były straszne korki. Jesteśmy w browarach. W Warszawie nigdy tu jeszcze nie byliśmy. John miał fajną uwagę, że w browarach jest bardzo małe e, selekcji piwa.
Tylko żywiec.
Jest tylko żywiec, nie ma innego. A, no, zamówiliśmy sobie John zupkę pho, a ja e, tutaj taki kurczak. Ta moja ulubiona wietnamska sałatka. Bun, bun, coś tam, I don't know. Ale bardzo dobre.
And the lights dim.
Jesteśmy w kinogramie. Teraz fajnie tutaj jest, bo można sobie zamówić drineczka do siedzenia. To jest, to jest fajne. No i czekamy na seans, żeby się zaczął. Mamy popcorn. Life is good, co?
Tak.
Dobra, my już jesteśmy po. Jak było fajnie, nie?
Bardzo fajnie.
Fajne kino.
Um, co było fajne, że te siedzenia zrobiły taki recline. E, Znowu nie nagrywałam, bo byliśmy w kinie. Um, i też było sporo ludzi, nie? Jakby naokoło nas było sporo ludzi.
No.
A powiem wam szczerze, że następnym razem to bym nie wybrała aż to samym tył, bo my byliśmy w ostatnim rzędzie.
<laughs> Aha. Aha.
John specjalnie wybrał dla mnie, bo ja lubię być normalnie tak bardzo dalej od ekranu, żeby widzieć cały ekran. A ten ekran tutaj nie jest, chyba nie jest też taki duży jak normalne kino, jest troszeczkę mniejsze.
No to jedno.
Um, i, ale te siedzenia bardzo wygodne, drinki też bardzo dobre, popcorn, a jakby mały rozmiar, ale naprawdę dobry był ten popcorn.
Mhm. <laughs>
Następny raz mieli takie różne smaki, był truflowy popcorn i parmez- z parmezanem.
Mhm. Parmesan. Tak, ser, ser, yeah.
Um, so yeah, that was na, naprawdę fajne. Um, no wyszliśmy z kina i ten, y, grali muzykę live, można tam pójść sobie po na drinki, tylko no już e,
No.
Stay in the left three lanes.
chcemy w- wrócić do domku, bo rodzice nam pilnują dzieci, wiecie. Też na pewno są zmęczeni. Jedynie co zauważyłam, że jest trochę różnica kulturowa, jeśli chodzi o telefony i rozmawianie w kinie.
O.
Ja nie wiem. Jakoś...
Inne czasy.
Jakoś... Um, ale okej, nie. Najpierw zaczniemy od plusu.
<laughs>
Plus w kinie w Polsce jest tak, że rezerwuje się miejsce. Ciężko było mi się prze, mm, jakby przestawić na to a na początku, ale bo tak sobie myślałam, że po prostu każdy nie wejdzie, mie swoje miejsce i to wszystko, ale tutaj jak rezerwujesz miejsce, to jak jest, like, nie wiem, jest jakieś bardziej zorganizowane, so good job.
Stay in the left two lanes.
Um, ale co mi przeszkadza jednak, co zauważyłam, że w Polsce jest bardziej, a może nie wiem, czy to jest polskie, czy po prostu my, akurat nam się tak trafiło, um, ale nam się trafia, co idziemy do kina, to ktoś koło nas rozmawia i rozmawia like, albo bardzo głośno. Kilka razy mi się zdarzyło, że ktoś odbiera telefon i zaczyna rozmawiać w kinie telefonem. No i też bardzo często y, ludzie sprawdzają telefon, a odpisują na S M S-y i wiecie, jest tak ciemno, że ktoś tym telefonem, like it, bardzo to jest takie, nie wiem, w domu jak siedzisz przed telewizorem, to niech sobie by, bądź na tym telefonie, ale tak w kinie, nie wiem, głupio jest tak trochę. No i dzisiaj mieliśmy pana, który wszystko, co się działo, komentował do swojej dziewczynie, żonie, nie wiem, i po prostu wszyściusieńko komentował, że o, mi się to nie podobało, o, jaki to był głos, a ta muzyka jest za głośna. Jakby wszystko, każdy detal, bo komentarze od niego jest. W jednym momencie był taki bardzo e, intensywny moment i ja w jednym momencie mu powiedziałam nawet cii, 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 bo chciałam usłyszeć i bo oni tam szeptali i jakby wiecie.
No nie wiem, czy też wam się tak zdarza, czy tylko mi się tak zdarza, jestem ciekawa, nie?
No, to, często tak jest niestety.
Mm, mm. Wracamy do domu, już dziewczynki śpią. Ule i Roman pojechali. <laughs> Tutaj rob... coś piekli <laughs> ewidentnie, bo jest rozsypane. Po prostu moja kuchnia <laughs> jest w takim stanie. Ale dobrze się bawili. <laughs> Widać, że dobra, dobra zabawa była. Jutro już podkurzam, bo czas iść spać. Co, John?
Mm.
Smell me, smell me, smell me, smell me.
Aha, tak pod pachami?
<laughs> Perfumy czuć jeszcze, nie?
Mm. Tak, tak.
No rano, rano... Yy... Czekajcie, czy powącham Johna? <laughs> też, też uczuć. E, jeszcze u Johna jego cologne. Fancy schmancy. Um, to potwierdzamy, że cały dzień e, naprawdę są długotrwałe a te perfumy. So that's good. E, no i co, kochani, może tutaj zakończymy y, tego vloga. Jak ten filmik wam się podobał, to
Kciuki do góry.
jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam was do zasubskrybowania poniżej. I jak zawsze Matylda i ja, i nasza baby Emma i
Zmęczony John.
<laughs> życzymy wam miłego, pięknego
Fantastycznego.
dnia. Pa!